Wyszliśmy od dwóch kategorii, które zgłosili ludzie obyci z tematem, ale jak przejęli temat urzędnicy, to stanęło na 8 kategoriach.
Ale tu syf.
Cześć kochani, to znowu ja. Na wstępie oczywiście wielkie podziękowania dla Was, że wspieracie mój kanał subskrypcjami. Podziękowania serdeczne też dla stałych partnerów mojego kanału i miejmy to za sobą, żeby potem nie przerywały nam żadne lokowania. Partnerem tego odcinka jest sklep opon.com. Link na dole, mają świetną ofertę na opony i naprawdę w skali kraju chyba najlepsze ceny na wiele wiodących marek, w tym nie tylko premiumowych, ale i budżetowych. Sprawdźcie sobie, czy Was nie oszukuje. Wejdźcie sobie, porównajcie ceny. A że się zbliża wymiana opon, to serdecznie zapraszam. Link na dole i przypominam, że na dole w każdym takim filmie, gdzie jest jakieś lokowanie, macie też spis treści, żeby sobie ewentualnie przewinąć, jak nie chcecie słuchać bloków reklamowych moich sponsorów, więc tyle tytułem wstępu i jedziemy z tematem.
A w ogóle to na hasło MotoPrawda dużymi literami macie zniżkę, więc se wejdźcie i se sprawdźcie.
Wielokrotnie prosiliście mnie ostatnio o jakiś komentarz do strajku rolników czy protestu rolników. Ja za każdym razem odpowiadałem w komentarzach, że no nie podejmę się takiego tematu, bo po prostu się na tym nie znam. To jest MotoPrawda, a nie jakieś pierdu, pierdu, celebrytu. Ale rzeczywiście tak, przyglądam się postępom i działaniom rolników i zaczynam dochodzić do wniosku, że być może wyjście na ulicę i oblanie fekaliami paru decydentów to jest chyba jedyny w tej chwili sposób, żeby przekazać pewne treści na poziom wyższy decyzyjny. Ale postanowiłem, że zabiorę głos w sprawie rolników, tyle że nie na temat protestów, ale na temat prawa jazdy na, uwaga, traktor, czyli ciągnik rolniczy, bo myślę, że to jest bardzo dobry temat, żeby pokazać, co jest aktualnie nie tak z Unią Europejską. I ja wiem, że teraz będzie milion komentarzy, polexit natychmiast, ale słuchajcie, focha to potrafi strzelić każda trzynastolatka, a to nie chodzi o to, żeby się obrazić i gdzieś wyjść, tylko żeby utrzymać się przy tym korycie, w sensie mieć plusy dodatnie dla gospodarki wynikające chociażby z jakiejś wymiany handlowej, ale odsunąć od władzy idiotów. No i jeżeli już jesteśmy przy tych idiotach. Pojawił się ładnych parę lat temu pomysł wprowadzenia unijnego prawa jazdy na traktor. Będę cały czas używał tego słowa, bo tak to jest zapisywane po prostu w dokumentach po angielsku. Wiem, że to jest ciągnik rolniczy. I uwaga, ten pomysł wyszedł od samych rolników. Jest takie stowarzyszenie pracowników rolnictwa, wsi i przemysłu leśnego, tak by można było rozwinąć skrót, które przygotowało w 2020 roku, jeżeli mnie pamięć nie myli, dokument, w którym domagało się właśnie jako przedstawiciele rolników wprowadzenia prawa jazdy na ciągniki rolnicze wspólnego na poziomie unijnym, a tak naprawdę to nie chodziło o wspólny dokument, ale zrównanie wymogów, jakie są stawiane kandydatom na kierowców, czy też na posiadaczy takiego prawa jazdy. No bo aktualnie rzeczywiście jest tutaj trochę bajzel, bo na przykład Szwajcaria czy Szwecja, już nie pamiętam, który ma niżej, mają prawo jazdy na traktor od 14 lat, w innych krajach unijnych mamy od 15, w Polsce mamy od 16, ale są też takie, gdzie jest na przykład od 18. No i mamy dzisiaj w teorii swobodny przepływ towarów i usług, co powoduje, że jak przyjeżdżają sobie na wakacje dorobić ludzie z takiego czy innego kraju, to nie mogą zarobić tyle samo, co ci z innego, no bo na przykład nie mają takiego właśnie prawa jazdy, bo nie mogą go zrobić u siebie w kraju. Propozycja sprowadzała się do tego, żeby od ukończenia 16 roku życia można się było w każdym kraju unijnym starać o prawo jazdy kategorii T bądź T1. Różniło się to tym, że T1 było odpowiednikiem takiej samochodowej, najpopularniejszej kategorii B i tutaj był limit masowy, w sensie zestawu pojazdów, w którym możecie się poruszać, do 20 ton. Natomiast pełna T, bez tej adnotacji 1, miałaby nie mieć już limitów masowych, czyli można by było już jechać naprawdę ciężką maszyną rolniczą, czy też zestawem takich maszyn i tyle. To była propozycja rolników z 2020 roku. Dwie kategorie T i T1. Jeżeli macie B, to z automatu dostajecie T1. Jeżeli macie C, to z automatu przyznają Wam T pełne. I z tą propozycją rolnicy zwrócili się do EPP, PPE, PPS, czy jak to tam woli.
czyli największej europejskiej partii ludowej, która wniosła to na agendę tej czwartej przygotowywanej cały czas dyrektywy o prawach jazdy. Minęły 4 lata i pod koniec lutego w czasie debaty w Parlamencie Europejskim i głosowania nad ostatecznym kształtem tego projektu odrzucono pomysł wprowadzenia europejskiego prawa jazdy na maszyny rolnicze. Taktyczny sukces, i zaraz wytłumaczę dlaczego, no ale strategiczna porażka, bo wszystko zostanie jak jest. I teraz dlaczego zostanie jak jest? Otóż dlatego, że rolnicy protestują i w toku dyskusji europarlamentarzyści doszli do wniosku, że może lepiej faktycznie aktualnie to ich nie denerwować. I to jest bardzo ważny wniosek, jak ktoś wyjdzie na ulicę i spryska fekaliami parę urzędów, to urzędnicy europejscy również potrafią zrobić krok w tył. I sami rolnicy są autentycznie zadowoleni, że te nowe przepisy dotyczące praw jazdy nie obejmą też maszyn rolniczych i mają ku temu bardzo ważny powód. Otóż od 2020 roku, gdy sami rolnicy zgłosili problem taki, że powinny się pojawić wspólne dla całej Unii przepisy dotyczące praw jazdy na traktor, do 2024 roku, gdy trafiło to w ramach już projektu pod głosowanie, z dwóch kategorii zgłoszonych przez samych rolników, przypominam T1 albo T, zrobiło się, uwaga, 8. Noż biurwa mać, 20 lat jak jeżdżę ponad samochodem, podobnie jak jestem dziennikarzem motoryzacyjnym i ja z głowy nie jestem w stanie wymienić 8 kategorii praw jazdy. I to jest chyba to, co jest aktualnie najbardziej nie tak z Unią Europejską. To jest powód, dla którego nawet niemieckie firmy przenoszą produkcję, jak już nie mogą do Chin, to do Stanów Zjednoczonych, bo tu po prostu nic się nie da zrobić. Wyszliśmy od dwóch kategorii, które zgłosili ludzie obyci z tematem, ale jak przelili temat urzędnicy, to stanęło na 8 kategoriach. No, sukces, jak powiedziałem, rolników jest taki, że w związku z tymi protestami, bo dokładnie to było podnoszone w czasie czy w toku dyskusji, żeby może lepiej tych rolników teraz jeszcze bardziej nie denerwować, wykreślono te wszystkie pomysły z planowanego projektu dyrektywy w sprawie praw jazdy i one ostatecznie zostają bez zmian, czyli każdy kraj będzie miał tak, jak ma i jak sobie wymyśli. Ale sami rozumiecie, jaki to jest rodzaj zwycięstwa. Plepsie, ciesz się, żeśmy się ostatecznie tematem nie zajęli, bo mogliśmy go spieprzyć.
A przy okazji, bo ostatnio latały po YouTubie takie clickbaity, że Unia przegłosowała wielkie zmiany dla kierowców, tam 2024 rok. Otóż to jest to samo głosowanie nad tą samą dyrektywą, a w zasadzie projektem dyrektywy dotyczącej praw jazdy i chcę Was uspokoić, moi kochani, że przegłosowano w zasadzie tyle, że udało się wypracować ostateczny kształt tej dyrektywy, projektu tej dyrektywy i między innymi wyleciały bardzo kontrowersyjne zapisy dotyczące badań dla kierowców. To jest porażka zielonych, którzy domagali się, że kierowcy powyżej 75 roku życia, jeżeli mnie pamięć nie myli, mieliby co najmniej raz na 5 lat obowiązkowo przechodzić badania, bo jak nie, to zabiorą im prawo jazdy. Ostatecznie w toku dyskusji ustalono, że taki przepis, biorąc pod uwagę rozwój medycyny, biorąc pod uwagę starzenie się społeczeństwa, no i biorąc pod uwagę <laughs> między innymi sieć dróg w różnych krajach Unii Europejskiej, powodowałby wykluczenie transportowe i to wyleciało, więc nie będzie żadnych obowiązkowych badań dla kierowców, chyba że kraj członkowski będzie chciał inaczej, bo pozostawiamy tutaj wolność wyboru czy decyzji w tej kwestii poszczególnym krajom. Obowiązkowe ma być co najwyżej składanie oświadczenia, że jesteście świadomi swojego stanu zdrowia. Dwa, przegłosowano też możliwe, zwracam uwagę na słowo możliwe, a nie obowiązkowe, obniżenie wymogów dotyczących wieku, w którym będziemy mogli się starać o prawo jazdy i to wynika między innymi z faktu, że parę lat temu Finlandia chciała dopuścić do kierowania samochodami osobowymi osoby w wieku 15 lat. Przypominam, że Finlandia ma jeden z najniższych wskaźników zaludnienia w Unii Europejskiej i często jest tak, że ci młodzi ludzie naprawdę nie mają jak dostać się do jakiegoś większego ośrodka miejskiego, chociażby do szkoły. No ale tutaj był właśnie ten konflikt legislacyjny. Parlament Finlandii nie mógł po prostu legalnie zejść poniżej pewnych unijnych kryteriów w tej sprawie dotyczącej wieku, więc ten projekt przyjęty właśnie przez Parlament Europejski zakłada, że każdy z krajów będzie mógł obniżyć wymagania co do minimalnego wieku, przy którym można starać się o prawo jazdy, do lat 15, więc to nie oznacza, że 15-latki automatycznie będą mogły zrobić prawko, ale na przykład w Finlandii jak najbardziej tak. Przy czym ja zwracam Waszą uwagę, że przyjęto projekt ostateczny, ale jednak projekt nowych przepisów i to oznacza tyle, że nic się aktualnie dla kierowców nie zmienia i kładę głowę za to, że nic nie zmieni się w tej kwestii do końca tego roku, bo za chwilę czekają nas wybory do Europarlamentu, więc przyjęcie tego projektu tak naprawdę spowodowało tylko tyle, że on zyskał umocowanie prawne i wróci na agendę, gdy wyłonione zostaną już nowe władze, nowy Europarlament. A skoro cały odcinek jest administracyjno-urzędniczy, to dla tych, którzy dotrwali do końca, anegdota. Byłem ostatnio na spotkaniu zarządu takiego stowarzyszenia, w którym działam od kilku lat. I to stowarzyszenie zajmuje się szeroko pojętym bezpieczeństwem, transportem, motoryzacją itd. Problem był taki, że wykruszają się członkowie i za chwilę trzeba będzie zamknąć wieko nad tą trumną, więc jeden z pomysłów był taki, żeby zorganizować jakąś taką szeroko pojętą imprezę motoryzacyjną, ale nie tylko taką dla świrów, tylko taką dla normalnych ludzi, żeby pokazać nie tylko samochody, ale też jak wygląda chociażby praca diagnosty, jak wygląda praca kierowcy ciężarówki czy autobusu miejskiego, jak powinno przebiegać udzielenie pierwszej pomocy, taką po prostu szeroko zakrojoną imprezę motoryzacyjno-transportową. No i tutaj spotkały się dwa, a może i więcej pokoleń, czyli takie powiedzmy moje, które reprezentuje small business, czyli dobra chłopaki, to ja mam kontakt do tego, ty masz do tego, załatwiamy, dzwonimy i zobaczymy, co się uda zrobić. I trochę starsze, które reprezentuje między innymi państwowych urzędników. I naprawdę siedziałem przez 2 godziny, trochę się śmiejąc, a trochę płacząc, bo gdy ta młodzież to znaczy ludzie w wieku 40 lat, rozmawiali ze sobą o tym, kogo ściągnąć, co pokazać i co trzeba załatwić, ta starszyzna, czyli na przykład urzędnicy, którzy całe życie przepracowali w jakimś tam wydziale komunikacji, w urzędzie miasta i tak dalej, zgłaszali pytania typu przepraszam, bo się trochę zgubiłem, czy my jesteśmy aktualnie na punkcie 6 porządku obrad, czy na 9 z pominięciem 7 i 8 i czy ta impreza to miałaby być zorganizowana na mocy punktu 48, czy raczej 23 statutu stowarzyszenia. I z całym szacunkiem, naprawdę mam ogromny szacunek dla tych ludzi, którzy tyle lat przepracowali w administracji, ale wydaje mi się, że to jest właśnie te clue problemu. I coś mi niestety mówi, że tak to wygląda nie tylko u nas, ale i zdecydowanie wyżej na poziomie Brukseli, gdzie Jak przyjdzie ktoś, kto ma jakiś pomysł i doświadczenie w danej branży, to z drugiej strony siedzi ktoś, kto ma zupełnie inne doświadczenie, ale tylko za biurkiem i znajdzie 35 przepisów albo tomów przepisów, które rzucą Wam tyle kłód pod nogi, że na końcu dojdziecie do wniosku, że to jest w ogóle bez sensu cokolwiek tutaj robić. Na dzisiaj tyle ode mnie. MotoPrawda w internecie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pozdrawiam. Paweł Rygas.